Hej, siemanko wariaty, ja jestem Debore w dzisiejszym odcinku z serii Przygody z Margonem. O właśnie tutaj widzimy, a zresztą pogramy sobie na moim magu. Tu akurat przeciwnik martwy, jakiegoś laga złapałem. Miałem sobie pograć teraz właśnie, co ja myślę, że na magu. Po prostu padłem nim dzisiaj na dwudziestym piątym i chcę sobie to tak na szybkości odrobić. Bo jeszcze jak patrzę, to teraz tutaj żadnego expa wolnego nie ma. Bo jak wiecie, jest ten mini event, kwietniowy dokładnie. Więc idziemy sobie na minusy. Teraz pada pytanie, czy boję się tam chodzić? Nie, nie boję się, bo ja oczywiście ekspię ostrożnie, ręka na tepie. I ja robię coś w tym stylu, że jak widzę, że ktoś tutaj wpada, to po prostu, wiecie, od razu auto i tep. O, tutaj Atida, widzimy. No jaku to on ma niezły. No, pozdro dla ciebie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj wpłacamy hajs do klanu. O. Dobra, co zrobimy tak. Czekajcie, wtedy będzie... Aha, czyli dobra, jedno zero trzeba usunąć. Ta, no i dobrze wpłaciłem. Tu widzicie czat, ale dobra, kij w to i tak tam raczej nie będą pisać tego, co ja tam myślę. O, lu luksu, Luxury, czy jakoś tak, chyba idzie na minusy. Wtedy oczywiście zmieniamy broń na zimno i klepiemy lamusa. I teraz patrzę, tam tu chujowe lagi. O, to za dwie godziny przyjeżdża do mnie pięć lat z klasy. Nagrywam, debilu. No tu już się kolega tutaj podnieca, że koleżanki do niego przyjeżdżają. Będą pić herbatę, a... <laughs> No widzimy, jaki chłopak jest oralny. Gang bang. Dobra, oczywiście chyba nawet teraz sobie zmienię tutaj tą broń. I biorę, biorę tutaj to. Kurde, czy padnę? To jest pytanie, czy padnę, podeślij dwie mi. Nie, są ludzie straszni, słuchajcie, z nimi się czasami nie da pisać. <laughs> Oni mają, słuchajcie, kurde lagi. Oni mają, słuchajcie, czasami takie teksty, że normalnie aż nie da się wyrabiać. No, na przykład yy, Tehezur to ostatnio palnął, że yy, imię Kasia i Karolina, to że on, że on to normalnie to by jakby miał nazywać kogoś tam, to by nazwał Kasiolina, nie? Więc to jest w ogóle mistrz, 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 mistrz do walania do pieca, nie? Zresztą normalnie szkoda gadać. Yy, dobra. O, wybite jest, słuchajcie. Czekajcie, napiszę. Luksury poszedł na minusy. Yy, czy jest Węgard? Czy jest Węgard? Bo Węgard by go potem poszedł zadać. Siema ziomki, elo. No siema. Subujcie mnie, a co? A, tak. Dobra, to teraz Luksury Margonem. O jest, dobra. To mi teraz E Q nie pokaże, to robimy taki deal. No jest.
E, tam lamus. Dobra, lecimy na niego. Idę po Luxarego. Chociaż kurde, ja nie jestem pewien, czy na pewno ma taki słabe E Q. Jeśli go będę widzieć, to od razu zakładam oczywiście błogosławieństwo z niszczeniem. No, a ja ponad pięćdziesiąt. Oczywiście subujcie mnie tutaj, wiecie co robić, który wbijacie level. Yy, dziewięć zero plus. Sorry, że to wszystko, że tak cały czas odpisuję. Hmm. Nie no, ale tego nie wybijałem, więc on na pewno tutaj poszedł. Dobra, kij chyba od razu założę to błogosławieństwo. Ja na Konga. Kurde, ale na pewno ten poszedł, bo wybił mopka. O Jezu, zaatakowałem ich z zimnym. Dobra, i tak mnie leknie po walce. Ajajaj, cholera, Lux... Ja! Lux... Ja, no nie! On poszedł na górę. Ja. Dobra, Kate, zapytam się go prowizorycznie, czy V P. Luxury... Lifa. V P. E, pfu. V P. Co za debile, przy nich się na kolanie pomyliłem. Sery. No tak, zaraz wpadnie po mnie tutaj większym levelem. No nie wyrobię, nie zabiję ich. No dokładnie to nie ich, no ja. Jeszcze zobaczę raz profil Luxarego. Luxurego. O którą tu ma level największy? Hmm. Aha, czyli zastępca Wildek. A Wildek ma tutaj post... Czekajcie, czekajcie. Berus, Wildek, Wildek, Berus. Aha, czyli na pewno tą wpad-, postką wpadnie. Jaki on tu ma E Q? Tutaj też robimy deala. Mhm, sto dziewiętnasty. Dobra, teraz o tu pada pytanie. Jezu.
No przez nich, bo na kogoś musi być oczywiście. Nie, no oczywiście żartuję, to nie jest przez was. Nie, nie bierzcie tego do siebie. Nie, no nie wyrabiam. Luksary mi uciekł. No nie, czy tam luksury. Debor, nagramy za tydzień. Coś razem? A teraz masz czas? Aha, za tydzień wyjeżdżam, to za dwa. No ja zawsze mam czas. Ojej, no nie no. Cholera, no nie. Ojej, teraz to za dwa tygodnie nagramy. Dobra, słuchajcie, tutaj robię małe cięcie, muszę sobie dodatek zainstalować na wypadek, gdyby ktoś po mnie wpadł. Z W. No wracam po krótkiej przerwie, tutaj zainstalowałem sobie dodatek. I właśnie go w tym momencie muszę sobie tutaj ogarnąć. Więc to będzie tak, to będzie minusy. Co? Minusy. <laughs> Minusy. Jak to powiedział Kuba, to mini, minionsy. To normalnie rozwala system. Dobra, zostaw umek drugi. Itemy to muszą być tu i to. I zapisz. Co? Cześć, co zmienię? Przedmiany, nie, ale... Czy tu są minusy? A tu będą... Tak. Tak, bo też oczywiście błogo sobie wtedy zakładam. I tak. I umki po pierwsze. Co tu będzie P V P? Jezu. No nie wiem. <laughs> Bueria. Słuchajcie, to jest człowiek legenda, nie? On na... Poczekajcie, jak to było, że on doszedł do naszego klanu, a po czym ktoś tam po prostu powiedział mu, że jest taki, że głupi jest, bo coś tam zrobił. I podszedł z klanu, potem ten odszedł z klanu i powiedział, że to brat mu odszedł z klanu, bo widział, że go wyzywamy i tak dalej. Szkoda gadać. Kto to? Człowiek legenda. Legenda. <laughs> Nie, to rozwala system. Czyli dobra, na razie mamy te umki i lecimy sobie na expa. Tu patrzymy, czy Wildek był aktywny. Nie będę wyłączał tej zakładki, bo no, Debor musi ci... Ta, jasne, ja.
No bo naprawdę, słuchajcie, to jest za dużo gadania. Ja normalnie czasami to nie wyrabiam przez tego gościa. I najlepsze to jest w tym wszystkim, że on ma właśnie tego brata ognista mamba, czy jakoś tak. I oni we dwójkę w ogóle... O, dobra, to już sobie zmieniamy. I te wariaty w ogóle we dwójkę. Ale to jakiś tam Harunashi. I ten Buheriel, słuchajcie, złapał. Ja to normalnie płakałem, jak on powiedział, że on chce za niego ponad sto pięćdziesiąt czy na stylu powiedział. Potem oczywiście, wiecie, screena rozmowy D M na klan i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to oczywiście auto, znaczy autoleka mam, auto heal. Miałem expić na, właśnie, miałem expić na magu, a expię na tropku. Jak już zresztą widzicie, mam siedem trzy. No co jest? Sorry, że tak jeszcze tą zaklikaną myszkę, ale już normalnie szkoda gadać. Oczywiście bardzo przepraszam za to, że nie było tyle, tyle czasu filmików. Filmik z Margonem, dlatego ten będzie taki troszeczkę dłuższy. Wszystko się widzę ładnie nagrywa. Teraz tylko oczywiście na pewno nie, nie chcę włączać e, tak jakby zakładki z tym tym i żeby oczywiście, bo nagrywam teraz okamem. Ja nie chcę, o Jezu. Mm. Mam tu strzały jakieś. O nie, no nie mam strzału jeszcze. Ej, no z tymi strzałami może być krucho. No okej, one spowalniają, no ale... O, ru-, o, nie, dobra, aż nie będzie aż tak źle. Myślałem, że będzie w ogóle tak, tak słabo, że wiecie, że słabo, słabo. No, słabo, że słabo, słabo, zarobiście. To mam taki łuczek na setny. Może on jest unikatowy, ale opowiem wam, że chyba lepszego raczej mieć nie będę od ognia. Bo Gino to mam oczywiście ten. Potem tu mam to na sto dwadzieścia, na sto czterdzieści, na sto siedemdziesiąt pięć. Ojej, unik zrobił wariat. No dobra, i auto. O Jezu, powinienem mieć właśnie tą zakładkę, znaczy tą torbę otworzoną, bo tu mam teleporty. A co jeśli właśnie na przykład... Dobra, patrzymy dalej. Ja to oczywiście patrzę, bo y, y, wtedy patrzę, czy Villain y, oczywiście tutaj się zalogował, albo czy w celu. Bo jeśli tak, ostatnio było właśnie tak, było widać, że czterdzieści trzy minuty temu, o jedenastej, znaczy o czternastej dziesięć. I, wyda-, i wiem, że wtedy jak on lognie, to zaraz oczywiście schodzę z expa, bo na, na pewno tutaj po mnie wpadnie.
Albo też może tu oczywiście po mnie wpaść, słuchajcie, sam Lord Dowódca. O, zbrojka spadła. Powiem wam, że na tych itemkach bardzo da się zarobić, bo są one warte po trzydzieści ka. No, po tyle samo wszystkie są warte. I ogólnie to nawet nieźle się tu zarabia, jeśli macie całą torbę. Ja zarobiłem jak widzieliście osiemdziesiąt ka, tutaj wpłaciłem sam oczywiście. I od razu mówię, że to, że to nie jest mój hajs, nie, bo to oczywiście zastępca dał mi do przechowania, mam pożyczkę. Dokładnie sam od niego wziąłem. Nie no, patrzcie, jaki to jest piękny atak normalnie, no. Mam pięćset sześćdziesiąt coś tam i wchodzi pięćdziesiąt, no nieźle, nieźle. Oczywiście jak widzimy robię postępy. <laughs> Dobra, dobra. Teraz wybijamy tutaj tą grupkę. Powiem, że tutaj to ja na wszystkie grupki oprócz elity, no oczywiście elity nie biję. Potem zobaczcie tutaj yy, Ezir dał. Dam radę osiem. Aha, on ma... Ojejku. Dobra, kij, zobaczę. Czy się pytasz, czy dasz radę na koboldach palem? Co to, to jest za... Co to, co to jest za broń, Jezu? U Roana sprzedaj. Jeśli będzie chciał. Aha, Sawentu. Czemu on tamtą dał? Jezu, szkoda gadać. No broń słaba, ktoś napisał, to broń tragiczna jest w ogóle. Ja nie wiem, jak takie rzeczy można nosić. No oczywiście wiadomo, jak serwer powstaje i tak dalej, to, to oczywiście te bronie są wtedy takie normalne, nie? No bo tam kilka osób je nosi na pewno. O, bierzemy oczywiście cyrkon, chociaż którego nie bierzemy, nie chcę go jednak, odechciało mi się, odwiedziało mi się. Dobra. Dobra, teraz takie pytanie leci. Dlaczego noszę tą zbroję, a nie Heros Przewa? Dlatego, że ona ma pancerz, który mi się tutaj nawet <laughs> trochę przyda. Może i jestem idiotą i tak dalej. Ale on dodaje turkę, wam powiem, może i troszeczkę mniej S A. No mi ogólnie, tutaj, mi ogólnie tak wszystkiego tutaj nie jest tak bardzo potrzebne, te S A. Jak widzimy, i tak sobie daje radę, a ich atak jest o połowę mniejszy. No, widzimy, co dwa typy zbrojek. No i jeden akurat rogaty topór Minotaura. To jest trzydzieści sześć? Aha, trzysta sześćdziesiąt dwa. O, właśnie, o, o, no. O, daj mu. No właśnie, właśnie. Tutaj oczywiście my sobie pomagamy, jak możemy. Dzisiaj to wam powiem, że przewabiłem i się bardzo z tego cieszę. Wychodzę z Reda i logam na maga, by przejść sobie expo. Aha, dobra. Kurde, no. Aj, no nie wyrabiam normalnie, nie? Oczywiście zacząłem grać na Pandorze i tak dalej, to już nie będę tam gadać. No.
Jezu. Wam powiem, że te moje filmiki, które na samym początku nagrywałem, teraz mają po sto, sto dziesięć wyświetleń. To jest normalnie jeszcze najlepsze, chociaż nie, nie mam pojęcia dlaczego. Osoby, które mnie oglądały, to po prostu, wiecie, tam patrzyły na te filmiki z wcześniej, tu mam zbroję z dominy, którą lotłem i tak dalej. No, gdy chciało mi się tutaj expić, pójdę sobie na Pandorę. Błagam was, to jeszcze raz błagam. Nie patrzcie na tego. <laughs> Ja wiem, wiem, ono jest tragiczne, ja to wiem, spokojnie. Proszę się tym nie zamartwiać. Dobra, teraz gdzie iść? No dobra, już chyba wiem. No tu widzimy, wpłacałem złoto, teraz wypłaciłem, bo mi potrzebne było wypłać. Sam jestem w klanie i nikogo nie rekrutuję, już to powiedziałem. Ja tu oczywiście mam taki mini depozyt swój klanowy, który właśnie jest w skarbcu. No słuchajcie, ja nie wiem, kto taki debil to zalicytował. Pewnie potem to sprzedał rana, no ale dobra, kim overej. Dobra, Andarum. I patrzymy tepy do stuka. O, jest akurat do stuka, kupujemy. I lecimy jak najszybciej, wyżej. Dobra, dobra, dobra. Jest, jest, jest. A to jest Macha dwa siedem cztery. Co, leci za mną? Niewyżyta małpa? Hihihi. Aha, dobra, ten przyszedł, to go już widziałem. To sobie minutnik wyłączę, bo mnie tam ja i tak łapał. No kurde, już mogłem dobić ten level na tym. O Jezu. Patrzcie, jak tu nawet na Pandorze leci szybko jak plus to bogo. Powiem wam, że nie ogarniam zbytnio łowcy, chociaż łowca nie jest ciężki do ogarnięcia. Ale powiem wam, że spójrzcie na takie ataki. No, oczywiście ma trutę na sobie. Teraz robię tak. O, widzę, że on ma odporność na trutę i to jest lipa. Dobra, robię tak, tak. No jest sześć pięć. Mam coś na sześć pięć? Nie. Dobra, to, to trochę lipa. Chciałem powiedzieć, że to gitara. Ale oni mi tu chujowo dużo zabierają. Aż normalnie szkoda. Normalnie nie wiem, nie wyrabiam. Nie do sobie tam, wiecie. To na to te... Aj, jej, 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 co ja zrobiłem? Dobrze, że to nie berów się nie zaatakowałem. Uff, ja to wam powiem, że jestem dzisiaj trochę zmarnowany. Bo stała się bardzo przykra rzecz. O, siemaneczko. Co ja zrobiłem? Jezu. O Jezu. Co ja zrobiłem?
O nie, ja to jestem mistrzu, nie. Co ja z nim zrobił w ogóle? Bo nie ogarniam. <laughs> Co oczywiście panią przeproszę. Yy, przepraszam. Chciałem zobaczyć E Q. Ty się ruszyłaś, a ja kliknąłem. Atakuj. Nie, ja to jestem mistrzu, nie. Nagrywam. Jesteś na filmie. Pozdrawiam tutaj yy, Zabierajka. Czyli taka jakby złodziejka, coś w tym stylu pewnie. Ale nie, no nie mówię, że kradnie i tak dalej. O, właśnie tutaj widzimy, pozdrawiam. No i fajny. E, życzę miłego dnia. No i relogamy. Słuchajcie, moi drodzy, patrzcie na to, to jest bardzo fajna sprawa. Czekajcie, sprawdzę tutaj jeszcze wilka. Dobra, nie ma go. Patrzcie na to. Dydym, dydym, suma reputacji dziewięć. Jeszcze tylko słuchajcie, jedna reputacja, jeden punkt reputacji, a będzie i będzie pisanie na Stoners, moi drodzy, na Stoners. Może nie mam tego stażu, bo stażu nie da się jakby zarobić albo nic w tym stylu. Na staż to oczywiście trzeba tylko czekać i nic, i nic więcej z tym nie zrobię. No właśnie. Te, o, Jezu, ten filmik oczywiście wrzuci się jeszcze dzisiaj. Zaraz go zacznę wrzucać. Mm, Przyjdziemy sobie to jeszcze ekspowisko. Tylko oczywiście jeśli jest zrespione. Aha, nie ma. Poczekajcie, może tu Luxary chodzi. Luksury. Nie mogę zapamiętać tego jego niku. Albo się jeszcze nie zrespiło. Albo po prostu on tu chodzi. Nie, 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 nie. Aj, dobra, kit. Fajnie, bo jak on by teraz bił, nie, zauwa nie zauważył, nie wiem, sobie zdążył zmienić. Wpaść po niego, kliknąć X i koniec. Hmm, tutaj lognę jeszcze na zastępcę. Mojego dobrego zastępcę. Który ma mi oddać hero zbroję bodajże z tego, z, z kostka, bo mi będzie potrzebna na tancach. No powiem mu, że tam sobie biorę. O, tu już niedługo stworzy to, to, to co tam chciał, bo pomagałem mu latać, ja przed chwileczką złapałem lewo, lewe do, dolne odnóże. Nie wiem, co to jest i nie wiem, czy to jest potrzebne. Nie, tu nic nie ma. Kokon. Aha, no dobra, dobrze mówiłem, zresztą ma pożyczka, o właśnie tę zbrojkę, którą dzisiaj lotnęliśmy we dwójkę. No. I kurde, ją złapał, trochę szkoda. <laughs> Czekajcie, czekajcie, może tutaj tropem się gdzieś ustawił na, na czymś. To sobie postoimy. E dwa wbijemy i będzie gitara. Myślę, że gość się nagrywa, bo jeśli nie, to się trochę wkurzę.
No, masz szkoda gadać. E, nie, tutaj nie ma go nigdzie. Co to jest? Gnieciuch. Dobra, kurczę, raz jak użyję, to się chyba nic nie stanie. No fajne, o Jezu, szkoda, że tego nie mam. <laughs> Czekajcie, węż. No fajne to. No serial, nie? O, no, no. O, co? Co proszę? Czekajcie, czekajcie. Freziu, Freziu. No to jakiś sto pięćdziesiąt, o co tu chodzi, bo nie skminiłem. Awansowałeś na poziom sto pięćdziesiąt, aha. <laughs> Aha, Jezu. <laughs> Co on tam nakminił ja? Aż normalnie jestem załamany. No nie, z tej strony prywatnej nie pokażę oczywiście. Chyba to zamarzy, nie jestem pewien. Co to masz, mój drogi kolego? Aha, dobra. O nie, z tym gościem już bym przegrał. Dobra, w tym momencie kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. Siemanko.